Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry The Walking Dead Sezon 2. Nie zaczynam z poziomu tła, e, ani tego jakby tła startowego, bo... menu! O, menu startowego! Wow. E, bo nagrywam go, znaczy ten odcinek, praktycznie bezpośrednio po zakończeniu ostatniego. Także mamy się tu rozejrzeć, poszukać czegoś przydatnego, e, żeby planować ucieczkę już z tego miejsca. Dobra, poszuk, znaczy popatrzmy sobie tutaj. O nie, ale nie, nie, nie tam, gdzie chyba zrobiła źli, prawda? Nope, nie ruszy. Bo lubię dotykać wszystkiego. To tak, jak powiedzieć dziecku, Dlaczego ty musisz wszystkiego tykać? W sumie, bo jest się dzieckiem, jest się ciekawym. No to popatrzmy na to. No w sumie, zbudował sobie tutaj niezłą fortyfikację. No. Nie ma co. Clementine, proszę. I asked really nicely. I don't want to. Hey, what the hell is she doing? No, that, nothing. <laughs> you know, kids they love not listening. You had one job, Reggie. This is real disappointing. Gonna have to tell Bill about this. Please, come on. Hey, don't be like that, man. You shut your fucking mouth. I don't know you. Ja Oh, you're all fucked up now. Bill's gonna hear about this shit. Troy, please. Fuck you, Reggie. This is setting you back a few. Get comfortable, asshole. He was trying to help. She's just a kid. No one's talking to you, Indian lady. Hey! It's fine. I am Indian. Everybody get to bed. keen on leaving. It's up to us to figure out a way out of here. You up for it? Jep. your decision. nie się nawet zastanawiać. Obawiam right się, że mogłabym to. dostać jakiegoś syndromu mórz tolkomskiego, jeśli bym chciała zostać. Biorąc pod uwagę to, że wzięli mnie w niewolę, <noise> by nie spytali się mnie, czy chcę. Zamkli mnie w jakimś w ogóle pod gołym niebem praktycznie. Śpię na podłodze. No naprawdę. Nie rude. To A co mnie Bill obchodzi? Kurde. To jest właśnie to. Gdybym chciała zostać pod takimi rządami, to naprawdę. To, że wy się na to godzicie, to mnie to bardzo. Gunwo obchodzi, ale... Niech się mnie nie pyta o zdanie, czy ja się również nie dogodzę. A, się nie godzę! No on w ogóle nie mówi walkers, tylko herd, czyli jakby cała grupa szwendaczy, jakby takie stado. to wszystko w przeszłości

No, no, that ain't gonna cut it. No, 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 I'm no, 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 reform. You discipline her now, Carlos. How, How do you propose that One I... good smack across the mouth should do it. It'll make her think twice oh, I teraz uczył oh, ojca no, córkę my... I'm not sure with my hand that I well, can could... that's why you got two hands, Carlos. Come on! Not some namby pamby thing, alright? A good hard smack. Otherwise, Troy here will do it for you. I don't think you want that. He can be overzealous. Is that the word? If it means I'll slap the shit out of her, then yeah. Go on, Carl. <laughs> just get it over with. So may have a. No lepiej, żeby to zrobił Carlos, niż y, rzeczywiście troj, bo jak go to powiedzieli... Y, no! Carlos na pewno uderzy da ją lżej. U

O, shit. Clementine! bo tak, bo ona powiedziała, że idziemy tam pracować. Yy, jak co tam. Yy, do zbrojowni? No i z nią mamy do czynienia. Super, ten dzień się po prostu staje coraz lepszy.

Dużo ludzi, y, te... Dużo ludzi można ten. Dużo ludzi można wiedzieć. I jedną z nich jesteś ty. To po co brałaś w tym udział? Super. Nie przyjmuję. Co się mogę przyjąć, ale nie zapomnę.

When Luke and Carlos and all them left, I was planning on leaving too. Luke approached me about it. I thought he was crazy. I mean, we're safe here. We got power, we got food. He mentioned you. No? Not even that's to be expected, ain't it? You don't know me, do you? What are they gonna say? No Bonnie ain't here. You wouldn't know what he was talking about. I guess that could be it. I justified not going by telling myself it's easier to try and change something that's broken. Start all over. Take the situation with the herd. That's the type of thing that rips a community apart. He keeps things in line. He's got a lot of this stuff figured out. I don't know. I guess I just wanted to be somewhere comfortable for a while. Nobody's safe here with Carver around. You're safe if you stay on his good side. I would if I knew where it was. I mean, it ain't easy keeping a group this big fed and protected. I don't envy that position. Figured that'd make anyone a little stressed. <mum> i I'm alive because of him. That's just a fact. Sounds like you really respect him. It's not that. I just have sympathy. Oh, jeszcze gorzej. I'm Even though sometimes it's hard for him to do the same luke had ideas about how things should go but they didn't line up with what bill was thinking they butted heads Then rebecca started showing and that only made things worse maybe luke was right about him i wish he was around but i just hope he's safe oh i need to come get her yeah she's here okay i'll be right over

I think some folks might be jealous of that cool jacket of yours. Oh, there you are. Jak chcesz mogę ci dać. Jacket. Tavia. What? Never mind. I'll see you later, Clementine. Come on. Follow me. Come on. Dlatego też mi się wydaje, że nie można w tym dodatku 400 dni jakby odpuścić, żeby Bonnie nie szła z tą tutaj Tavią. Tak, myślę, że ona ma na imię Tabita, ale jednak nie. Um... No, bo jednak, Bonnie tutaj odgrywa bardzo ważną rolę. Dobrze, nie będę przy nic stykać. O, słyszę Sarę. No dobrze, nikt ci tego nie powiedział, to ja ci to powiem. Inaczej skończysz jak nich, albo tak, Pete, albo w, w ogóle jeszcze inni. Daleko idąca dedukcja, ale okej, okay, żeby nie ją nie trochę pocieszyć. No, people have to be so mean even when I'm really mad I still don't want to hurt anyone don't mess this up yeah I get it. Reggie's in charge here, okay Listen to him carefully. Yep no problem Tavia okay, we gotta do a good job guys. The camp is counting on us. Come on, I'll show you what to do. It's super easy. Oh, and just so you know, Bill yelled at me this morning for what you were doing last night. I'm not mad, but please, please just listen to me today. I'm on like the thinnest ice with that guy. Ale nadal go szanujesz, nadal chcesz tu zostać, nadal jesteś mu wdzięczny, że uratował ci życie i nadal jesteś super, taki ważny, żeby się do niego przymilać. God damn it. Czy ja to widzę w ogóle jakieś spięcie, że tu coś nie działa? Czy, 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 czy coś? Nie, nie tylko, tylko ja, tylko A, mamy coś tam robić z tą roślinką? Została uderzona przez ojca. Myślisz, że to jest super? Masz, nasz, masz nas pilnować. Super, teraz będziesz nas wychowywał, czy? Super, więc się skoncentruj. A nie pocieszaj mnie. Nigdy więcej tego nie rób. Właśnie. Go Jakby moim ostatnim życzeniem jest zaszkodzić Reggie'emu, ale nie będę mu na pewno pomagać w czymś, co on yy, chce mieć zrobione. No bo ja nie, no nie widzę tutaj jakby... Ja chcę uciec, on chce zostać. No to są dwie osobne drogi, tak, dlatego ja nie widzę, kiedy one by się mogły spotkać. No sorry, no jakby... Będę robić swoją robotę, bo, żeby mu nie zaszkodzić. Ja i Sara to os dwa osobne byty. Yy, I skupiam się na sobie. To może być bardzo egoistyczne podejście, co teraz wykonuję, ale naprawdę trochę się zmieniłam przez lata. I jednocześnie powiedziałeś, że mam wykonywać swoją robotę. Yeah, Bill. Hey. What the fuck happened in here? Look, Bill, they're new and me with my arm, it's just not the easy I just have I have one shut arm. Shut up, Bill. shut up. Shut the fuck up. You better have an explanation for this. And I mean now. Bill, please just- Sounds just, like you're about to give me an excuse when I asked for an explanation. We'll get it done. just give us some more time. Sarah, she didn't understand. Nie, to nie o tym, Reggie, Nie było odpowiedniej... w sensie najbardziej bym powiedziała, że to w sumie przez ciebie nie pracuje, bo jest zbyt przygnębiona zachowaniem jej ojca. Ale nie było takiej odpowiedzi. O, jeszcze tylko jedną kurde, takie, taką ironię też.

Oh, yeah! This <laughs> is <He's> Listen to me. Take this stuff out to those guys and come straight back. Just be safe, okay? Now ain't the time to be calling attention to yourself. I need to go find out what happened. Hey, Troy, Clem's just gonna take them boys some nails. Alright. Go on. No i dowiesz się co się stało i co? No. I troj to pewnie jeszcze widział. O, drugi, który chce się bardzo podblizywać karwerowi. Oj, super. Hm.

To get the work done and... Oj No dobra, ten mam młotek, co ja mam? Ja nic nie mam o chłodę mam. Fajnie. Jakąś deskę B Lepiej by było, gdybyś tak bokiem krawędzią jedną waliła, a nie płaską stroną. Jej, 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 a, a, tu, dobrze, a. Czy mogę shiftem to będzie szybciej? Jakoś nie za bardzo. Okej, okay. no to mamy kolce, to, to, to brzmi... Znaczy, to wygląda jak potencjalna broń. O, piknie. Tak właśnie. O, trzy następne. Drabinę? Yy, nie, no to weź. Chociaż to może być zbyt ciężkie. O, tam jest śrubokręt. Nie, jeszcze się przewaliła, kurde. Yy. O, I się nadział. Dobrze, że się nadział. Tylko szkoda, że jeszcze. O, jeszcze jeden idzie.

Dobra, ale tu był zapis. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek trochę tak od tyłu strony, ale okej. Okay. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. I cóż, do zobaczenia w kolejnych. Moje strony to wszystko. Trzymajcie się. No i cześć.